Hej, dzień dobry. Spartańskie warunki, bo nagrywam z trasy, dlatego prosiłbym o potwierdzenie jakieś, czy mnie widać, czy mnie słychać, bo jest to takie nagranie w trybie pilnym, ponieważ krąży bardzo dużo informacji dzisiaj na internecie. W zasadzie no, przyspiesza wszystko, wszystko przyspiesza. Myślę, że to widzicie. Dzisiaj atak już konkretny, prawdziwie, że tak powiem, wojenny atak. Białoruś dołącza do, że tak powiem, oficjalnie do, do wojny. Ukraina została zbombardowana, a my na naszym podwórku mamy swoje, swoje problemy. Dzisiaj zostało oficjalnie na tym walnym zgromadzeniu fuzja Orlenu i P G N I G się dokonała. Oczywiście pewnie to będzie zaskarżane w sądzie. Natomiast nie o tym dzisiaj, bo mam bardzo ważną informację i też nagrywam to w takim, w takich warunkach, ponieważ i będę tam, gdzie nie będzie zasięgu, więc jedynym moją możliwością, żeby to nagrać, jest teraz. Dlaczego nie jutro rano? Dlatego, że też mnóstwo po sieci krąży e, informacji, że być może e, czeka nas e, wyłączenie, mm, wyłączenie prądu, wyłączenie internetu. Ja nie wiem, czy tak będzie, natomiast ta informacja jest na tyle ważna, e, że chcę ją przekazać e, już teraz. Widać i słychać. Super, dobra. Więc słuchajcie, nie będę owijał w bawełnę, bo chciałbym, żeby to było bardzo krótkie wideo i chciałbym, żebyście to swoimi sposobami, tak jak zwykle to rozprowadzacie. Wiem, że na TikToku, na Telegramie, na wszelkich mediach tego typu jesteście w stanie to bardzo szybko roz, rozpowiedzieć. Więc yy, o czym dzisiaj? Yy, o tabletkach. Yy, ja nagrywałem w środę yy, w program w P L jeden, o tym jeszcze wywiad nie wyszedł, yy, bo coś tam jest obrabiany, natomiast yy, tam na tym wywiadzie połączyłem parę kropek i, i pokazałem parę czerwonych flag, które same, same, że tak powiem, samoistnie każdemu myślącemu człowiekowi się zapalają w związku z akcją tabletek i dystrybucji masowej, w zasadzie bardzo szybkiej, karkołomnej wręcz. Więc prosiliśmy Was o różne tabletki, nie tylko my, ale wiemy, że różne grupy wysłały te tabletki do różnych laboratoriów. Powiedzieliśmy Wam też w poprzednim live'ie, powiedziałem, że mamy nieoficjalne informacje, że jest tam ołów, rtęć i różne i, i, i chemia. Natomiast dzisiaj potwierdza się ta informacja z drugiego źródła. To jest już źródło z samego laboratorium. To nie są oficjalne wyniki badań, od razu mówię, ale uważam, że sytuacja jest na tyle poważna, że trzeba o tym powiedzieć. A więc czytam Wam wiadomość, jaka wypłynęła od człowieka, który jest w laboratorium, który bada to. Więc mamy tak, taką wiadomość. Ok, Wstępnie, rtęć, ołów, nadana jest reakcja z jodkiem potasu oraz trucizna na bazie sodu stosowana w laboratoriach do otrzymania jałowego środowiska do badań pozbawionego grzybów, pleśni, bakterii i wirusów. Szczegóły za kilka dni, także to nie są oficjalne wyniki badań, ale jest to drugi, drugie źródło, które potwierdza nam, że tabletki, które są dystrybuowane, są trucizną. Dlatego no ja myślę, że każdy świadomy człowiek y, oczywiście już dawno wiedział, że tego nie weźmie. Natomiast wiemy, że niektórzy ludzie już to dostali na wszelki wypadek y, i mają, i, i mają te tabletki przy sobie. Słuchajcie, wszystkich nie uratujemy, ale dobrze, żeby ten film się ro, rozszedł, dobrze, żebyście poinformowali swoich bliskich. Tak jak mówię, jest straszenie, że nie wiadomo, co będzie z internetem, z prądem, dlatego, tak jak wam mówię, mordercy idą dalej, mordercy w postaci polityków, w postaci globalistów, wszystko jest ustawione i wydaje mi się, że tak jak mówiliśmy, że na jesień może być ciekawa, to tak to wygląda, że czeka nas niedługo kolejna fala strachu. Fala strachu, pod wpływem której będziemy testowani i, próbowa- i będzie się nas próbować yy, manipulować właśnie na przykład do wzięcia tabletek, na przykład do spowodowania jakiejś mobilizacji. Yy, Kiedyś ogłoszą wojnę, ale nikt na nią nie przyjdzie. To jest zadanie dla narodu polskiego. Nie dać się wkręcić w nie swoją wojnę, to jest raz. Nie jeść tabletek niewiadomego pochodzenia. Oczywiście, jeżeli ktoś chce, to proszę bardzo, może zjeść wszystkie tabletki, które są przeznaczone również dla mnie, dla mojej całej rodziny. Smacznego. Natomiast pamiętajcie, że jeżeli zależy Wam na Waszym zdrowiu, to po prostu nie jedzcie tego, bo jest to trucizna, którą mordercy chcą prowadzić dalszy etap depopulacji. To tyle. Tyle i aż ty, tylko tyle i aż tyle. Mam nadzieję, że niedługo ukażą się już oficjalne informacje. Ponoć mamy trzech producentów tych tabletek, dwóch zagranicznych, jeden polski, ale ważne jest, żeby ta wiadomość poszła w świat, bo rzeczywiście to, o czym mówiliśmy, żeby dmuchać na zimne, żeby nie ufać ludziom, którzy wcześniej już testowali jakieś, jakąś broń biologiczną na swoim narodzie, tylko się to potwierdza. Po prostu pamiętajcie, to jest wszystko teatr, spektakl trwa, spektakl potrzebuje widowni, potrzebuje aktorów. Nie dajcie się wkręcić w rolę aktora w tym wszystkim, bo, bo niechybnie zginiecie. Dlatego ja nie chcę straszyć, ja nikogo nie chcę straszyć, żeby, żeby nie było, tylko po prostu przekazuję informacje. Skoro mam te same informacje z dwóch źródeł, uznaję to za informację pewną. Tabletki, które są dystrybuowane, są trucizną. I tyle. Słuchajcie, tylko spokój nas uratuje. Przede wszystkim zimna głowa, nie karmienie się strachem, bo tak jak mówię, może, może, może czekać nas fala strachu. Fala strachu, e, fala strachu, która, e, która po prostu spowoduje odruchy, e, no Odruchy chęci przetrwania i przez przypadek możemy sprowadzić na siebie nieszczęście. Dobrze, słuchajcie, to wszystko w zasadzie, co chciałem powiedzieć. Ja jadę dalej w trasę. Życzę Wam zdrowia, życzę Wam roztropności i, i po prostu nie dajcie się zabić tym psychopatom. Dobra, dzięki. A dobra, to już nie, nie temat na dzisiaj, to następny. Także dziękuję Wam bardzo i pozdrawiam Was serdecznie. Niech się niesie to nagranie i dbajcie o siebie, dbajcie o swoje dzieci. Nie karmcie ich jakimiś tabletkami, także wszystkiego dobrego i trzymajcie się. Nie wiem, gdzie to się wyłącza, bo jestem na laptopie, przepraszam bardzo, już chciałem się rozłączyć. Dobra, tutaj. Dobra, trzymajcie się, cześć.